Dzisiaj, 9 sierpnia 2021 roku, wśród złożonych wielu pism procesowych na Biurze Podawczym Prokuratury Krajowej w Warszawie, ulica Postępu 3, znalazło się pismo oznaczone numerem LF 155 2021 w sprawie potwierdzenia złożenia, w sprawie Kaniok Ewy, pozycja 294 listy księgi. I oto ta lista, księga 304 niegodnych urzędu sędziego przestępców. Pozycja 294 Kaniok Ewa. Pozycja 294 Kaniok Ewa. Tutaj zagadka, również na tej liście znajduje się Kaniok Rafał, pozycja 28. Osoba ta zatrudniona jest w sądzie apelacyjnym w Warszawie, brała udział wcześniej już i chodziło o to, że sędziowie tego sądu raz zwalniają z wnoszenia opłat. Tutaj podałem postanowienia, a w innym przypadku nie tolerują wydanych już orzeczeń przez samych siebie, jak i sędziów sądów powszechnych, okręgowych i domagają się ode mnie wniesienia opłaty sądowej. I w sprawie oznaczonej 5 rzymskie ACZ 113 21, które złożyłem na ręce pani Marczak Beaty w Prokuraturze Krajowej jako zawiadomienie o przestępstwie w sprawie Kaniok Ewy oraz Waś Beaty, prezesa Sądu Apelacyjnego, otrzymałem kolejne pismo wzywające mnie do, a właściwie doręczono mi, nie wzywające, tylko doręczono mi pismo, od którego nie przysługuje żaden środek. I to jest właśnie pismo 6 sierpnia. Nie przysługuje żaden środek zaskarżenia. I jest to pismo Z dnia 13 lipca postanowienie wydane przez Kaniok Ewy, czyli osoba ścigana z kodeksu karnego nadal uczestniczy w moich sprawach i na posiedzeniu niejawnym, tajnym 13 lipca z powództwa mego przeciwko Skarbowi Państwa, który reprezentowany jest przez ministra sprawiedliwości, ministra spraw wewnętrznych i administracji, komendanta głównego Policji, rzecznika praw obywatelskich oraz prezesa Sądu Okręgowego w Warszawie, obecnie Schab Piotr, wcześniej Bittner Joanna. O zapłatę to nie chodzi o zapłatę, to chodzi o wyrok w sprawie rehabilitacji niewinnego, uczciwego, prawego Wawrzyńca Jastrzębskiego. I to jest też kolejne matactwo i manipulacja sędziów. Ja nie domagam się zapłaty. Ja domagam się odszkodowania za to, co przeżyłem już przeżywam 2010 roku, łącznie z zatrzymywaniami mnie i pozbawieniem wolności przez policję. To jest brak decyzji w sprawie mojego nazwiska Lorenz Freimann. No i oczywiście ta decyzja dotyczy zarządzenia przewodniczącego w Sądzie Okręgowym Warszawa-Praga w Warszawie z dnia 2 września 2020 roku. Z 2 września 2020 roku, sygnatura akt 2C 813/20. I postanawia podjąć zawieszone postępowanie. Czort wie, o co chodzi z tym podjęciem zawieszonego postępowania, jakie zostało zawieszone postępowanie i które, czy to 2C, czy to postępowanie 5 ACZ 797/20, nikt nic nie wie. Oraz odrzucić moje zażalenie, zażalenie oznakowane LF 247/2020 z dnia 21.10.2020 roku. Kuriozum. I teraz właśnie najbardziej haniebne działanie Kaniok Ewy. Oto pani Kaniok, nie żadna pani dla mnie już, to przestępca. Przestępca na urzędzie sędziego. Zarządzeniem pisze w swoim uzasadnieniu, że zarządzeniem z dnia 2 września 2020 roku przewodniczący w Sądzie Okręgowym Warszawa-Praga zwrócił powodowi pozew. Pozew przeciwko właśnie wymienionym wcześniej pozwanym, czyli Skarb Państwa i ministrowie. Brakuje tam jeszcze komendanta głównego policji, jak i prokuratora generalnego. No i na powyższe zarządzenie wniósł powód. Sąd apelacyjny, czyli pani Kaniok Ewa, zwróciła i pisze: zażalenie powoda jest niedopuszczalne, podlegało odrzuceniu.
Pisze o terminie wniesienia zażalenia i bla, bla, bla. To jest tam bełkot. Nikt nic z tego nic nie rozumie. Ja podziwiam Polaków, którzy otrzymują takie podobne pisma, bo to jest kopiuj wklej. Ale to najbardziej istotne w tym piśmie jest właśnie ten fragment. W realiach niniejszej sprawy powód, pomimo doręczenia mu w dniu 20 października 2020 roku odpisu zarządzenia i pouczenia o terminie i sposobie wniesienia zażalenia, nie złożył w przepisanym terminie wniosku o sporządzenie uzasadnienia tego orzeczenia, wnosząc zażalenie wprost na to rozstrzygnięcie. I właśnie zażalenie wniesione wprost. Czy miałem prawo do złożenia tego zażalenia? I weźmy teraz pismo, jakie otrzymałem 20 października 2020 roku, na które sporządziłem pismo oznakowane LE 247 2020. Tutaj mam też odnośniki innych pism do tej sprawy. I teraz proszę zwrócić uwagę, otrzymawszy pismo z 2 września 2020 roku, które właśnie było podstawą tego postanowienia pani Kaniok Ewy, mamy wyraźnie i wracamy 2 września do tego pisma, mamy pouczenia. Na orzeczenie przysługuje prawo wniesienia zażalenia. To jest przy doręczeniu odpisu orzeczenia, przy tym formalnym piśmie. I mamy sygnaturę 813. Dalej otrzymamy kartkę dodatkową, pouczenie. I w tym pouczeniu co mamy? Od doręczonego postanowienia służy zażalenie. Zażalenie wnosi się do Sądu Apelacyjnego w Warszawie za pośrednictwem Sądu Okręgowego Warszawa-Praga w Warszawie. Termin wniesienia 7 dni i tak dalej. Bla, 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 bla. I oczywiście tam jeszcze jakiś inny bełkot niezrozumiały dla normalnego człowieka. Ja takie zażalenie złożyłem. Zażalenie oznakowane LF 247 2020. I oto pismo LF 247 2020 z 21 października 2020 roku. Skierowane zostało ono do Prokuratury Krajowej Oraz do Sądu Apelacyjnego za pośrednictwem Sądu Okręgowego Warszawa-Praga. Zażalenie zgodnie z pouczeniem oraz zawiadomienie o przestępstwie Dubinowicz-Motyk Małgorzaty, która ohydnie mataczy w sprawie. Złożyłem wniosek też o zwolnienie z wnoszenia opłaty za niniejsze zażalenie. I tutaj odebrałem zarządzenie wydane przez Dubinowicz-Motyk Małgorzatę z 2 września 2020 roku. W treści zwrot pozwu, albowiem powód w ustawowym terminie nie usunął braku formalnych pozwu, czyli no właśnie, wiadomo o co tu chodzi. I istotne jest to, że oprócz sygnatury 2C81320 nie przekazano mi żadnych informacji uniemożliwiających mi rzetelne ustosunkowanie się. Podałem swoje pisma, no bo domyślam się, czego dotyczy i które tu pismo w tej sprawie złożyłem. I pani Kaniok Ewa, tak, 13 lipca to zażalenie moje odrzuca. Zażalenie złożone zgodnie z prawem i zgodnie z pouczeniem, jakie miałem w piśmie Sądu Okręgowego. Jest to istotny element w postępowaniach sądowych. Pokazuję jeszcze raz, na orzeczenie przysługuje prawo wniesienia zażalenia i również w pouczeniu na oddzielnej kartce pouczenie od doręczonego postanowienia służy zażalenie i termin wniesienia tydzień czasu. Ja spełniłem. I oczywiście na to pismo 6 sierpnia w sprawie postanowienia z 13 lipca odpowiedziałem moim pismem oznakowanym LF 155 2021. Oczywiście jest to wielkie szambo, matac manipulacji i normalny człowiek pogubi się w tym. Ja sam już jestem tak zniechęcony ich matactwami, ich manipulacjami, kłamstwami, że już wprost piszę, że to jest szambo, szambo, matac, kłamstw, manipulacji, bo już normalny człowiek się w tym nie pozbiera.
I oczywiście zaskarżyłem bezprawne postanowienie przestępcy Kaniok Ewy. Bezprawne, bo jako ścigana nie miała prawa uczestniczyć we własnej sprawie, bo to jest jej sprawa. I zawiadamiam o ohydnym przestępstwie z wykorzystaniem urzędu sędziego, seryjnego przestępcy Kaniok Ewy. I oczywiście posłużyłem się, pisząc 20 października 2020 roku odebrałem odpis orzeczenia z 2 września 2020 roku, właśnie, które stanowiło podstawę orzeczenia postanowienia z 13 lipca Kaniok Ewy. Zrobiłem kopię, tak jak właśnie pokazywałem, że mam prawo do złożenia zażalenia oraz na orzeczenie przysługuje prawo wniesienia zażalenia. I pani Kaniok pisze w uzasadnieniu swego bezprawnego postanowienia: powód pomimo doręczenia mu w dniu 20 października odpisu zarządzenia i pouczenia o terminie i sposobie wniesienia zażalenia, nie złożył w przepisanym terminie wniosku o sporządzenie uzasadnienia tego orzeczenia, wnosząc zażalenie wprost na to rozstrzygnięcie. I odrzuciła zażalenie, co też pokazywałem i pokażę jeszcze raz. Postanowiła podjąć zawieszone postępowanie, które to nie wiadomo, czy to jest właśnie to, i odrzucić zażalenie, które też nie mamy, ale domyślamy się, że chodzi o to zażalenie oznakowane przeze mnie LE 247 2020. Wydaje mi się, że w tej chwili, no, przy takim postępowaniu tych, którzy się nazywają sędziami tego państwa polskiego, to już normalny człowiek by dawno zwariował i zbzikował. No walczę z nimi już i staram się przemówić im do rozsądku, do rozumu, ale do nich to nie dociera. Wnoszę po raz kolejny, że w całości podtrzymuję moje pisma w sprawie 2C 813 2000/20, w tym także moje pismo LF 247 2020 z 21 października 2020 roku. Domagam się i żądam rehabilitacji niewinnego Wawrzyńca Jastrzębskiego, oskarżonego o kradzież zakupionych przez niego samego 10 sztuk jajek i pomimo posiadania przy sobie nawet paragonu na zakupione przez siebie jajka poza sklepem w Szczecinie, zostaje oskarżony jako złodziej, awanturnik, agresor, a nawet sędziowie przypisali mu miano zamachowca. Domagam się uchylenia tego bezprawnego z mocy prawa postanowienia wydanego przez Kaniok Nadanie biegu procesowego oczywiście w sprawie 2C 813/20 w celu zakończenia kompromitującej polski wymiar tzw. sprawiedliwości sprawy, podobnie jak Klaudiu Królika, którego też do tej pory nikt nie zrehabilitował, nawet nie przeprosił Józef Frąckowiak z Sądu Najwyższego, który oskarżył go o kradzież swego portfela, kiedy Klaudiu przebywał w Mediolanie we Włoszech, a pan Józef Frąckowiak z małżonką w sklepie Zebra, w sklepie obuwniczym Zebra w Krakowie dokonywał zakupów i okazało się, że zaginął mu portfel. Oskarżył Klaudiu Królika. I oczywiście domagam się przeniesienia moich spraw do takiego sądu, w którym nie są ścigani z kodeksu karnego niegodni, znieważający urząd sędziego, zgodnie z orzeczeniem Sądu Najwyższego z dnia 24 maja 2021 roku. Podkreślę to i istotny to jest element, podam zaraz sygnaturę tej sprawy dla wszystkich oglądających, którzy mają problemy z sądami, w sądach. Dobro wymiaru sprawiedliwości nakazuje przekazanie sprawy i to jest sygnatura 2 KO 37/21 Sądu Najwyższego, w którym to wyraźnie pani sędzia stwierdza, że jeżeli wobec sędziego wszczęto postępowanie karne, zapadły wobec tej osoby ciężkie zarzuty na mocy kodeksu karnego, jeżeli moje oskarżenia są fałszywe, to powinienem ponieść konsekwencje. Jak do tej pory, do dnia dzisiejszego, nikt, dosłownie nikt z tej listy 304 niegodnych urzędu sędziego, delikatnie mówiąc niegodnych urzędu sędziego, tych przestępców, nie podjął się oczyszczenia siebie z zarzutów, jakie pod jego adresem czy jej adresem z mojej strony padły, tak jak w tej chwili padają wobec Kaniok Ewy, jeśli chodzi o jej ewidentne matactwa i manipulacje, no bo nie ulega żadnej kwestii, ja miałem pouczenia dotyczące złożenia zażalenia dwukrotnie, proszę bardzo, a pani Kaniok rozstrzyga, że wniosłem zażalenie wprost na to rozstrzygnięcie, ale nie złożyłem w przypisanym terminie wniosku o sporządzenie uzasadnienia tego orzeczenia. I to zażalenie odrzuca. No nie wiem, czy ktoś normalny w tym się połapie i zrozumie. I oczywiście już od dłuższego czasu piszę wprost, że Kaniok Ewa swoim działaniem szkaluje, bezcześci, znieważa to państwo polskie I czyni z niego ogromne szambo, kloakę matactw, kłamstw, przekrętów, manipulacji i bezprawia. I niech mi ktoś zarzuci, że nie mam racji, a dowodem są tysiące spraw w polskich sądach, ludzi pokrzywdzonych, dochodzących sprawiedliwości i którzy wobec takich właśnie ohydnych, jawnych matactw, manipulacji, przekrętów są bezradni, poddają się. Ja niestety nie tylko walczę w imieniu własnym, ale w imieniu właśnie tych wszystkich osób pokrzywdzonych przez funkcjonariuszy publicznych państwa polskiego, przez sędziów, prokuratorów, policjantów. Patrz, sprawa głośna w Lubinie, zamordowanego przez policjantów. To jest sprawa Igora Stachowiaka, to sprawa Krystiana Brola. To są setki spraw, w których niestety każdy z nas walczy sam i dlatego przegrywa. Nie dajmy się. Pozdrawiam wszystkich oglądających i życzę Wam wytrwałości w walce o sprawiedliwość. Pamiętajcie, kto pogardza życiem jednego niewinnego człowieka, ten w pogardzie ma także narody i ludzkość. I ta nasza kasta pogardza naszym narodem, pogardza każdym z nas. Walczę o godność każdego człowieka, w tym również tych ludzi, tych istot człowekopodobnych, jakie ich określam i opisuję na urzędach sędziego. Opamiętajcie się, tak jak mówiłem Chocholakowi w Sądzie Rejonowym Warszawa-Żoliborz. Opamiętajcie się i przestańcie kręcić, przestańcie mataczyć. Miejcie odwagę cywilną przyznać, powiedzieć głośno, że pan Wawrzyniec Jastrzębski, jak i Klaudiusz Królik nie byli złodziejami. Jeden miał paragon na zakupione przez siebie 10 sztuk jajek i był poza sklepem Netto, a drugi, Klaudiusz Królik, był w Mediolanie, kiedy ktoś podobno ukradł portfel panu Józefowi Frąckowiakowi. Skończmy z parodią wymiaru sprawiedliwości. Ziobro jest niegodnym nie tylko ministra sprawiedliwości, ale również jako prokuratora. I ta osoba również jest na liście niegodnych urzędu prokuratora, ściganych przeze mnie z kodeksu karnego. I pozdrawiam Was wszystkich. Nie dajmy się.